R K O.
Posz, po, poszedł defibrylator osiemdziesiąt, sto dziesięć na siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, czterdzieści trzy i dwadzieścia cztery na monitorze. I trzydzieści siedem i dwa, pani doktor.
Dobra, wrócił nam, dobra.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Kurwa, jak ja tu wejdę teraz.
Przyjdź królestwo Twoje.
Tutaj mamy zamkniętego jednego z funkcjonariuszy na helipadzie.
Dobra, dobra. Odsuń się tylko, odsuń się, odsuń się, Power, odsuń się, Power, bo ja tu kroję skalpelem, człowieku, przeszkadzasz mi. Dobra, co robimy teraz? Trzeba wziąć kulę, wrócił nam, czyli trzeba zająć się tamowanie krwotoku, przemywamy, dobra, dobra.
Co robimy? Tak, przemywamy ranę, tak, przemywane ranę solami, przygotujemy panu głowicę do U S G. Ja sobie tutaj sprawdzę, czy mamy coś uszkodzone, jakiś narząd wewnętrzny.
Yy, posmaruję yy, żelem do U S G. Czy się w środku też smaruje? Po wątrobie pojechać? Pojadę po wątrobie, dobra.
Nie, nie, nie.
Lek... A to tylko...
Po prostu przygot-, tak.
Dobra, to nie, nic nie robię, nieważne.
Trzęsie się, trzęsie się, trzęsie się.
Jezus! Atak dostał, dostał ataku, dostał ataku.
Atak, atak, atak. Insu-, insulina, insulina, cukier, cukier.
Pozycja bezpieczna, pozycja bezpieczna. Przecież on nie ma cukrzycy.
Jak nie ma? Cukier.